Witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak niewielka jest różnica między tymi panelami, które tutaj są. One są bardziej pionowo i jak produkują, do paneli, które są tam u mnie na dachu wyżej, tak bardziej poziomo. Jaka, jaka produkcja z tych? Więc tutaj jest osiem paneli, pięćset i tutaj jest w stringu to wszystko razem cztery kilowatopiki razem tej mocy. Natomiast tam na dachu, zaraz pokażę, wejdziemy też, zobaczymy. Tam na dachu mam dziesięć w stringu paneli czterysta dziesiątek, czyli cztery i jedna dziesiąta kilowatopika. I zobaczymy, jaka jest produkcja z tego, jaka jest z tego w taki, jak widać, raczej pochmurny dzień. Pochmurny, pochmurny, ale dość jasny. Zobaczmy. Ładuje się magazynik dziewięć amperów, pomimo tego, że zobaczcie, kurczę, słońca nie ma, ale jest bardzo jasno. I co ciekawe, tak, te panele fajnie są odśnieżone, wszystko spłynęło, plus dwa stopnie oczywiście. I teraz ciekawostka. Tak, idzie z tych paneli trzysta osiemdziesiąt, około czterystu watów, trzysta pięćdziesiąt, tak, no teraz widać, że więcej jeszcze. Ale co ciekawe, uruchomiłem ten falownik, bo szkoda. I tu dwieście watów mam z paneli, które są praktycznie sześć stopni kąt mają tylko. I zaczynają bardzo ładnie też produkować. Co do tego magazynu, to go przygotowałem, ociepliłem, ale pomimo, że jest plus dwa, to jeszcze w nim jest zimno. Jest alarm, bo jeszcze on nie jest na tyle, żeby się ładował. Właśnie dzisiaj pójdzie kołderka, czyli ta wełna jeszcze na niego. I uruchomię obydwa, połączę. Tu mamy pięćdziesiąt trzy i pół. No to prawie, że zbliżone są te napięcia. Także, także je połączę. No i jak widać, e, przewód ten chodzi sobie cały czas na dwadzieścia sześć watów tylko. No i mamy temperaturki, także to się sprawdza. Ta mata grzewcza się sprawdza, jedenaście stopni. Jest ok. Jak będzie teraz dalej na plusie, to ja tą matę wyłączę. Jeszcze automatyki nie mam. I co ciekawego, tutaj te panele na tym dachu sześć stopni. Specjalnie idę zobaczyć, jak one wyglądają. Wejdę na dach i zobaczę, bo jestem ciekaw, czy tam jeszcze śnieg leży, czy coś. Ale produkcja z nich jest super. No i zobaczcie, ciekawostka. T pięć i T pięć paneli <clears throat> są podłączone do tamtego falownika.
I produkują, produkują. Pomimo tego, że zobaczcie, ile tutaj jest jeszcze lodu, ale one się widać, ten lód się odpuszcza. No zaraz wezmę szczotkę i ogarnę tutaj. Zobaczymy, czy coś więcej będzie z tego. Tak z ciekawości, ale one już dwieście pięćdziesiąt trzysta watów w takim stanie produkują. Co jest zaskoczeniem miłym. Tak z ciekawości zobaczcie na dachu te panele. Śnieg się zsunął. No i nie chce zejść niżej, bo się zrobiła taka czapa tam, kurczę. Nie chce zejść niżej. Tamte są w on-gridzie. No ale tam to już jest grubsza sprawa wejść na tamten dach, ale tutaj to jest sześć stopni i mogę tutaj troszeczkę to ogarnąć. No i już mamy ściągnięty lód. Tam jeszcze troszeczkę zostało mi, nie mogłem sięgnąć, ale tu idealnie. I ciekaw jestem, o ile wzrosło. Pewnie niedużo. Pewnie niedużo, bo i tak nie ma słońca za bardzo. Tam to jeszcze przeszkadza. Ale tak to zobaczymy, jaka produkcja z takiego teraz na płasko, praktycznie sześć stopni. Chociaż jak widać, dzięki tym odsączaczom tutaj woda się nie zbiera i brud też się nie zbiera. Przedtem miałem zawsze brudne i wodę, a teraz widać, że ta woda jest tutaj odprowadzana. Działa to. Także tak widać, idziemy zobaczyć, jaka produkcja z tego teraz. Sobie tak myślę, że, bo one są w jednym stringu, dziesięć paneli. Jeszcze tak myślę, żeby zrobić z tego dwa stringi. E, dwa stringi i połączyć je równolegle, czyli te pięć tutaj dać jako jeden string i te pięć tutaj drugi string, bo jak słońce wychodzi, to najpierw oświetla tutaj tą stronę stopniowo, no to wtedy by te już pracowały, a te później by pracowały dopiero, by się dołączały do tego stringu. A tak to jak wszystko jest razem spięte, to te już są słoneczne, a te są zacienione i one blokują produkcję z tych. I to może trwać nawet i dwie godziny. Także można by było sporo na zaoszczędzić na połączeniu równoległym tych, tych, tych stringów. No dobra, idziemy zobaczyć produkcję. No powiem, że szału nie ma, ale jest trochę lepiej. Może jeszcze ten lód, który tam jest, to powoduje w każdym bądź razie trzysta, a tu z tych jest trzysta osiemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt. Także przy braku słońca to aż nie ma takiej dużej różnicy. trzysta dziewięćdziesiąt i tu trzysta dwadzieścia sześć. No cieszy ta produkcja, że już coś jest, pomimo braku słońca, o widać, nawet się rozkręca. No i podobnie trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści, a tu już mamy czterysta.
Tak. Trzeba to jeszcze ocieplić, żeby to działało i żeby korzystać z off-grida. No bo mocy mam siedemset osiemset watów bez słońca, a moc taka jest produkowana. No i zobaczcie, jak to wygląda. Oklejone. Fajny efekt daje ta taśma zbrojona. Naprawdę rewelacyjny. Ładnie się klei i można wszystko ładnie dokleić. Szczelnie. Bo tam nie miałem tej taśmy jeszcze i tak pokleiłem tylko. A to jednak, jednak robi robotę. Fajniejszy wygląd. Estetyczniej bardziej. No i grzeje się już. Tego na razie wrzuciłem na drugi stopień, żeby trochę podgrzał mocniej. No i za chwilę będę mógł go już też ładować, połączyć z tamtym. Także będzie ok. No i powiedzcie, nie ma słońca, jest pochmurno. Te są sześć stopni położone panele, czyli prawie płasko, pięćset czterdzieści, pięćset pięćdziesiąt. Te są prawie w pionie. I co? Niewielka różnica. Niewielka różnica. Dzień pochmurny nie robi różnicy dla tych paneli. Produkują prawie jednakowo. I tak jak widać, oklejone jest chyba dość ładnie. Trochę bałaganu narobiłem. Zaraz posprzątam, ale już tak druciarsko nie wygląda. A naprawdę warto, powiem szczerze, bo to jest tylko dwadzieścia sześć watów. I naprawdę nie potrzeba żadnej automatyki, bo do dziesięciu stopni na plusie tylko podgrzeje. No tego, co dopiero załączyłem, ile? Pół godziny i już ma cztery stopnie. Alarm puścił. Wrzucimy mu teraz już na pierwszy stopień, na dwadzieścia sześć watów, bo po co ma go tak grzać? Jeszcze mi się spoci. No. Dobra, ja je teraz połączę. Co prawda napięcie pięćdziesiąt trzy i prawie siedem. pięćdziesiąt trzy i trzy. No to jest trzy dziesiąte różnicy. Także działamy, zobaczymy, ile tu pójdzie. No, szału nie ma. sześć amperów. A tu dziesięć. No to dobrze zadziałało. jedenaście. Tu pięć. pięćdziesiąt trzy i pół wolta. I tu jest też pięćdziesiąt trzy i pół wolta, także szybko się zrównały. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pozdrawiam.